Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj polecanka lekturowa, a jest nią czerwcowy numer miesięcznika W drodze. Tutaj obok wyświetla się okładka, odnośnik oczywiście prowadzący do numeru będzie umieszczony w opisie filmu. W tym numerze najbardziej chciałabym zwrócić uwagę na teksty poświęcone tematyce synodu. Znajdziemy ich kilka. Są to teksty różnych autorów. Na początek poleciłabym wywiad z księdzem Grzegorzem Strzelczykiem. Wywiad jest zatytułowany Doświadczenie wspólnoty i on bardzo fajnie porządkuje wszystkie rzeczy takie formalne, katechizmowe, prawne z tym, co dotyczy synodu. Bo wiele osób niestety wyobraża sobie, że to jest coś takiego, że to jest takie pospolite ruszenie i jakby się, prawda, zebrało duchowieństwo i wierni świeccy, to różne rzeczy można uzgodnić, przegłosować, a potem wystarczy to wdrożyć w życie. No więc nic bardziej błędnego, to jest rzeczywistość dużo bardziej skomplikowana i w tym wywiadzie można to znaleźć wyłożone. Są także wspomnienia dotyczące tego takiego plenarnego synodu, który odbył się lata temu. Są też wspomnienia o innych wydarzeniach historycznych. Naprawdę <clears throat> zachęcam do lektury. Przeczytam jednak taki fragmencik, który tutaj nawet został przez redakcję wyróżniony i jest w lidzie. Fragment wypowiedzi oczywiście księdza Grzegorza Strzelczyka. Większość nie zawsze ma rację, dlatego uważnie należy słuchać każdej mniejszości, nawet jeśli jest to mniejszość jednoosobowa, bo być może przez tę jedną osobę przemawia Duch Święty. Jeśli sięgniemy na przykład do reguły świętego Benedykta, to tam też znajdziemy takie zalecenie, żeby zawsze wysłuchać nawet najmłodszego z braci. I no to jest tak, że chyba to jest klucz do wszystkiego, to jest ten normalny wewnętrzny dialog, bo jakby upatrywanie w samych formalnych takich zebraniach typu sobory czy synody rozwiązania wszystkich problemów no nie jest do końca słuszne. Natomiast na pewno przydałoby się, żeby więcej było słychać głosu właśnie różnych mniejszości, czy nawet mądrych poszczególnych osób, których w naszym kościele naprawdę nie brakuje.
Jeszcze jeden tekst także poświęcony synodowi, który bym chciała polecić, to jest tekst redaktora Tomasza Rowińskiego związanego z Christianitas. Tekst zatytułowany Pytająco. Oczekiwania zgodne z wiarą. I tutaj jest już jakby bardziej właśnie o tej, o tej, o tej kwestii takiej duchowo-wewnętrznej Kościoła mowa w perspektywie synodu. I o tym właśnie, czy przypadkiem nie mamy oczekiwań, których nie powinniśmy w związku z synodem mieć. I tu znowu pozwolę sobie zacytować fragment tekstu, który również wylądował w Lidzie. Synod nie jest parlamentem, podczas którego na nowo wymyśla się Kościół. Synod ma swój cel, którym zawsze, w najważniejszym sensie jest przypomnienie nauki katolickiej jako prawdziwego nauczania Jezusa Chrystusa, a także wskazanie sposobów jak najlepszego jej udostępniania światu. I to są słowa redaktora Tomasza Rowińskiego. On też w tym artykule odwołuje się do innego autora, do redaktora Pawła Milcarka i do jego tekstu Katolon – Nowa reformacja i całość chrześcijaństwa. Ten tekst jest dostępny w internecie i ja go oczywiście także podlinkuję, jest w opisie filmu. Natomiast pozwolę sobie fragment z tego fragmentu przeczytać. I no muszę przyznać, może powiem tak, pewnie nie wszystkim jest znany redaktor Paweł Milcarek z Christianitas, ale naprawdę to jest taki bardzo poważny i mądry autor. I muszę przyznać, że kiedy jakby w jego ustach takie słowa się znajdują, czy pod jego piórem powiedzielibyśmy, to warto się nad tym poważnie zastanowić. Wiele wskazuje na to, że w przyszłości bliższej niż dalszej nastąpi kolejny masowy rozłam w Kościele katolickim. W swej skali i przyczynach rozłam zapewne bardzo podobny do wielkiego podziału chrześcijaństwa zachodniego w szesnastym wieku. Za to o wyrazie i tendencji teologicznej wciąż trudnych do przewidzenia. No ja wiem, że to nie jest, nie jest optymistyczne, ale naprawdę zachęcam do, do wczytania się, tak? I w ten tekst pana Rowińskiego z W drodze, i w ten tekst zalinkowany Pawła Milcarka. Na początku filmu wstawiłam cytat również z tego numeru, z artykułu pana Marcina Dzierżanowskiego zatytułowanego Drogi się rozeszły.
I to jest rzeczywiście już taki artykuł bardzo krytyczny, ale on się odnosi właściwie wyłącznie do perspektywy ewentualnego synodu w polskim Kościele. I pozwolę sobie znowu zacytować fragment. Gdyby dzisiaj episkopat polski zwołał synod plenarny, mógłby się on okazać prawdziwym nieszczęściem. Ani biskupi, ani świeccy nie są bowiem przygotowani do dokonania odnowy w Kościele. Pozorowane obrady, poprzedzone fikcyjnymi konsultacjami, zakończyłyby się uchwaleniem pięknie brzmiących, ale jałowych intelektualnie i duchowo dokumentów. Ich pobożna retoryka pokrywałaby jedynie proces, przykrywałaby, przepraszam, jedynie proces konserwowania obecnej rzeczywistości, a jednocześnie pozwalała hierarchom na odparcie zarzutów, że w obliczu kryzysu chowają głowę w piasek. Natomiast ten fragment, który wspomniałam na początku, ten, ten, który jest cytowany, brzmi tak. W Polsce nie tyle ludzie odchodzą od Kościoła, ile Kościół odchodzi od ludzi. A największym problemem nie jest niewierność świeckich wobec hierarchów, ale niewierność biskupów wobec ludu Bożego. W tym artykule znajdujemy też odniesienie do czegoś takiego jak sensus fidei, czyli takiego zmysłu wiary, który, który ma lud Boży. Oczywiście z zastrzeżeniem, że nie jest to zmysł nieomylny, ale tak samo warto pamiętać, że nie są nieomylni w zarządzaniu Kościołem nasi biskupi. A w historii zdarzały się już takie przypadki, że no to lud Boży jakby lepiej wiedział, co należy robić, niż biskupi. Ostatni tekst, który chciałabym przywołać, to jest tekst napisany przez jezuitę księdza Wojciecha Ziółka. I znowu jest to tekst, który zawiera dość surową ocenę. Już nie mogę słuchać słodkiej, uwznioślonej, a jednocześnie przesyconej klerykalizmem kościelnej nowomowy biskupów lub też ich niezrozumiałego milczenia, gdy zdezorientowani wierni potrzebują ich opinii. <clears throat> Już nie mogę słuchać słów zupełnie oderwanych od rzeczywistości, wypowiedzi pozbawionych jakiegokolwiek, nie tylko społecznego wyczucia oraz komunikatów wygłaszanych tak formalnie i beznamiętnie, że zestawiony z nimi głos pani zapowiadającej pociągi na stacji Czerwionka Leszczyny zdaje się pełnym zaangażowania występem recytatorskim. Nasi biskupi, poza nielicznymi, acz chwalebnymi wyjątkami, nie mówią ludzkim głosem nawet w Wigilię.
Bo mówić po ludzku to znaczy używać również słów. Nie wiem, przepraszam, pomyliłem się, to był mój błąd. Nie rozumiem, ale chcę się uczyć. Podpowiedzcie mi, proszę. A z tym jest problem. I wydaje mi się, że z tego powodu myślenie właśnie o jakimś, jakimś synodzie czy jakiejś takiej pseudodemokratyzacji po prostu nie bardzo ma sens. Natomiast ma sens na pewno angażowanie się w to, żeby nasz Kościół bardziej przypominał prawdziwą wspólnotę wiary, a mniej tylko i wyłącznie instytucję, w której my jako wierni korzystamy z pewnych usług, ale równocześnie nie mamy żadnego głosu i co więcej, nawet nie próbujemy się odzywać. Bo to, co się dzieje w ostatnich latach, myślę, jest jednak wskazaniem, że no jakaś, jakaś przemiana jednak wśród wiernych się dokonuje i w tym jest chyba cała nadzieja. Zachęcam do lektury tego numeru w drodze. Tak jak powiedziałam, jest zalinkowany na dole. Tymczasem pozdrawiam serdecznie, zapewniam o modlitwie. Niech Pan Bóg błogosławi.